Szanowni Państwo, moim przedmówcą poseł Michał Wawer bardzo obszernie naświetlił tło tego kryzysu, tego paraliżu, przed którym stajemy jako państwo. Można powiedzieć, POPiS, Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość od lat sprawiają nam duże problemy prawne i można od początku już się przyjrzeć, w jaki sposób mianowani byli sędziowie do Trybunału Konstytucyjnego chociażby. Jedna partia ma swoich sędziów, druga partia ma swoich sędziów. Proszę Państwa, to jest niedopuszczalne. Sędzia ma być niezależny, a nie partyjny. W obecnej sytuacji Platforma Obywatelska już w zasadzie aspiruje do tego, żeby byli posłowie dublerzy, a więc grozi nam to kompletnym chaosem oraz paraliżem instytucji państwowych. Co robi marszałek Sejmu? Szymon Hołownia w zasadzie uczepił się jedynego przyczółka, jaki mu tutaj pozostał, czyli orzecznictwa trybunałów międzynarodowych w Strasburgu, w Luksemburgu. Otóż, proszę Państwa, nie tędy droga. Orzeczenia tych trybunałów nie są przecież wiążące i nie są one podstawą do organizacji polskiego życia prawnego, polskiego życia politycznego. Te orzeczenia przecież nawet Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej to nie jest rzecz, którą akceptujemy jako ich przepisy orzeczenia bezpośrednio, tak jak traktujemy przepisy polskiej konstytucji, co jest opisane dokładnie w artykule 8 tejże. A więc nie ma kompetencji na przykład TSUE do tego, aby kwestionować nominacje sędziowskie w Polsce, w ogóle sytuację polskiego sądownictwa. I teraz wracając do pseudobohaterów dzisiejszego dnia, w zasadzie całego tygodnia czy tygodni, panów Kamińskiego i Wąsika. Oczywiście oni są przestępcami. Tak, można to stwierdzić i jesteśmy bardzo ciekawi, co jeszcze wyjdzie w przyszłości. Oni zostali skazani za sprawę z roku 2007 w zasadzie, a więc sprzed 17 lat. No to już jest kawał czasu. Przypomnijmy, chodzi o aferę gruntową i przygotowanie specyficznej prowokacji służb przeciwko ówczesnemu wicepremierowi świętej pamięci Andrzejowi Lepperowi. Ale ciekaw jestem, proszę Państwa, roli tych dwóch panów, chociażby w takich aferach jak Pegasus, nad którą będziemy się jeszcze pochylać, ponieważ mam nadzieję, że powstanie Sejmowa Komisja Śledcza w sprawie Pegasusa, tego systemu operacyjnego. Oprócz tego są kwestie Tak zwanej cenzury prewencyjnej. A więc zawieszenia działalności portali prawicowych typu w Realu 24 czy Najwyższy Czas. Rola tych panów i ich współpracowników. Może się czegoś jeszcze dowiemy. Potrzeba natomiast rozwiązań, o których wspomniał mój przedmówca, a więc apel do PiS-u, aby wycofali mandaty tych dwóch panów, aby na ich miejsce weszli następni z listy wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, osoby, które mogłyby ich zastąpić, ponieważ naprawdę polski Sejm nie zasługuje, aby być miejscem tego typu skandalicznych sytuacji, bo to jest pewnego rodzaju hańba, zasiadanie przestępców na sali plenarnej, tak? Nie możemy sobie chyba na to jako państwo pozwolić, jako państwo poważne. A wracając do orzecznictwa instytucji międzynarodowych, trybunałów, apeluję do wszystkich, polskie sprawy załatwiajmy w Polsce. Przecież mamy ku temu kompetencje, jest konstytucja. Potrzeba rzeczywiście woli politycznej, dogadania się i resetu konstytucyjnego.
Konfederacja, wolność i niepodległość.